To jest szczęśliwa kulka po spacerku, która naparza z zabaweczką. To jest taki ruchliwy piesek, no ślicznie, ślicznie, ale nie zaczęłam tego nagrywać. Nie miałam w planach zaczynać w domu w ogóle dzisiaj vloga nagrywać, ale to, co mi się odwaliło z ekspresem, o, dobra, czekaj. Kamera jest porąbana. Wyciągłam to, mówię, kurde, gdzie jest kawa? A kawa, słuchajcie, ona teraz spadła, ale ona tu została mi. Ona tu została, teraz spadła. Czyli tak na totalnie sucho się zrobiło, rozumiecie? Jŏ wyciōngōm, chcã wyrzucić, a tu patrzę, pusto. <laughs> Taki śmieszny poraneczek, no. Ty, ona, ta kamera, <laughs> ona jest taka głupia, że szok, nie? A, już wiem, dlaczego wolę tę drugą kostkę. Jak już was mam... Czekaj, ciepło, ciepło. Gdzie by sobie położyć? Jak już was tu mam na... Jak już was tutaj mam, to już od razu wam trochę opowiadam, biorę tę kawę, nie? Że wczoraj live'a zrobiłam wspierającym widzom z mieszania tych kolorów, które se tam, wiecie, ogarniałam. I słuchajcie, no wspierający, no wiadomo, że każdy z nich będzie miał troszeczkę inną wizję tych kolorów, znaczy może nie wizję, tylko, no tak, wizję w sensie takim, na innym ekranie patrzy. Niektórzy na telewizorach, inni na komórkach, czyli na telefonach, jeszcze inni na laptopach, czy tam komputerach, czyli monitorach. I każdy z nich troszeczkę inaczej będzie te kolory widział. Ja w moich podglądach na dwóch monitorach była lipa. W ogóle turkus wyglądał taki ziemisty, jakiś taki błękit, jakiś niebieski, taki jeansowy. A ja moimi oczyma widzę cudny, soczysty, taki morski turkus. Lepiej troszeczkę się iPhone z tym wszystkim ogarnął, w sensie takim, że to, co na ekranie widziałam, było bardzo zbliżone do tego, co ja widziałam moimi oczyma. Więc tu mam taki naprawdę dość ciężki orzech do zgryzienia jako, no można powiedzieć, producent, żeby zareklamować swój produkt, bo ja będę się zachwycała soczystością kolorów, a inny widz będzie patrzył na jakimś, no na Samsungu będzie miał jeszcze bardziej soczyste, a na jakichś innych markach, ja nie wiem teraz, to będzie miał te kolory takie brzydkie, ziemiste i powie: „No ona jest pierdolnięta. Czemu ona się tu zachwyca? To jest taki brzydki niebieski, jaki turkus? To jest niebieski”. Rozumiecie? Więc ogromną pracę będą musieli wykonać ziomeczki w Polsce, Hania z Pawłem, bo oni robią zdjęcia produktów na drillo.co. To wszystko właśnie ich zasługa, żeby te kolory wydobyć. Świetną pracę zrobili, wydobywając te neony nowe w color gelach od Kulo.
Bo to naprawdę jest ciężko neon złapać okiem aparatu, obiektywu, kamery, telefonu, bo my inaczej odbieramy neonowy kolor, nasze oko bezpośrednio jak na niego patrzy, a kamera. I ja nieraz, jak ktoś oglądał moją serię 12 kolorów, jak 12 na 2, 3, to wie, że ja się zachwycałam niektórymi na przykład chabrami, a w kamerze kupa. Więc dużo osób po prostu musi, no albo mi uwierzy na słowo, że on jest cudowny, ten kolor soczysty, albo powie, no pardolenta. Zachwycę się jakimś nie wiadomo czym. Więc no, musiałam wam się jeszcze z tym podzielić. Tym się z wami podzielić. Jestem już malnięta. Kupiłam już sobie, zaraz będę wychodziła na studio, tylko dopiję kawę. Kupiłam sobie też na te włosy toner taki bardziej w srebro, bo mi się marzą takie srebrne refleksy, więc tutaj te są na tyle jasne te włosy, że ten toner <laughs> no może to chycić, nie? Może to chycić. Zapytałam czata GPT, który z tonerów ma najlepszą skuteczność, jeżeli chodzi o takie platynowe odcienie. Cześć, kureczko.
Potwierdziłaś badaniami?
Nie. Nie posłodziłam kawy.
A spróbowałaś go?
Nie no, kupię, sprawdzę. Ja lubię testować na sobie. Dał mi jakieś logiczne argumenty, więc mówię, kupuję to. I kupiłam, ale jeszcze idzie. No czarna, ale jeszcze nawet nie pocukrowana.
Ja tego w życiu nie umiałem pić, nie?
Czarnej?
Ja nie jestem taki fanem takiego uprawiania rasizmu.
Wiesz co? Kawostwa. Jak ja wypiję sobie z rana przy zbieraniu się, tu robieniu śniadania Przemuńkowi, czy tam po sprzątaniu po tym śniadaniu, to sobie tak z trzy kawy walnę. Tego mówicie o dużo, dużo, ale nie, no ja sobie to po prostu rozcieńczam wodą.
<laughs> Edyta!
Walnę sobie espresso, ale rozcieńczę.
Ja pierd...
To ja nie jestem przez cały dzień głodna prawie. Co?
Ale się dzisiaj zawiodłem.
Na czym, na kim?
Pamiętasz ostatnio ci opowiadałem, że jest taka babka, że tam bada składniki past, tak sobie posłuchałem ją, mówię, no ciekawe, spoko, spoko.
No? Posłuchałeś jej? No.
No, posłuchałem jej. Posłuchałem jej, no i
Chodź, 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 bo ci nie będzie słychać.
kupiłem sobie taką pastę niby pro w Chinach. 100 RMB, 120 RMB, 72 zł za pastę w Chinach, gościu.
No. Patrzcie, jak ja dbam o...
Jakieś certyfikaty, że nie zawiera żadnych tam, wiesz, ci metali ciężkich, wszystkiego innego, dobre składniki, bla bla bla, nie?
No.
No i jest ciekawa ta pasta, nie wiem, jeszcze muszę ją zweryfikować bardziej, ale tak smak jest spoko i wygląda tak, popatrz, nie?
To ma prawie tydzień te kwiatki mają.
Taka... Wygląda jak Coca-Cola.
<laughs> Ty ta z kwiatkami, nie?
Wygląda jak Coca-Cola.
No, jak Coca-Cola. Są takie były nawet pasty Coca-Cola takie brązowe. I co? Co, czemu się zawiódł?
Za chwilę skończę.
No i nie powie, czemu się zawiódł, nie?
Dobra, to kupuję osobno, te listki. Te fioletowe były osobno, a te trzy kolory były razem. A nie, to było osobno, to też jest osobno, to. Ja sobie takie tworzę bukieciki swoje, bo... O, te widzicie białe, one już są, źle wyglądają, trzeba je zmienić. I wrzuciłam tutaj te fioletowe, więc te fioletowe też będę musiała wyciągnąć i przełożyć, bo te fioletowe kupiłam w sobotę, a mamy środę. Więc fioletowe jeszcze dobrze wyglądają, kwiatki. A te kupiłam w sobotę, ale jeszcze wcześniej sobotę, czyli mają półtorej tygodnia. Ty czekaj, tydzień, on, półtora tygodnia. Ja mam zawsze problem, nie? Jak to odmieniać. Poprawiajcie mnie, bo normalnie, kurde, za każdym razem muszę kombinować. Ale walczę z tym, może nie, że walczę, ale pracuję nad tym, żeby dobrze odmieniać. Wiecie, powiem wam tak, że jak ktoś jest takim rodowitym Ślązokiem, to my w mowie potocznej niektóre słowa tak mówimy, że jak Polak taki z centralnej Polski nie zna śląskiego, to powie: Boże, jaki nieuk, jak on to mówi, te słowa. A my po prostu se tak godomy, se tak godomy. No. O kurde, listek zgubiłam. Woreczek. W ogóle wiecie co, zasadziłam sobie rzodkiewki. <laughs> Bo Przemek mi kupił w którymś z poprzednich odcinków, widzieliście, jakiego mi słonecznika kupił, ale coś z nim bardzo źle poszło. Chyba, nie wiem, może kurier nie, coś, no uschnął fest, nie? No i do tej ziemi wrzuciłam, czekajcie, no może tak sobie zmienimy kamerę. Do tej ziemi wrzuciłam sobie <laughs> nasionka rzodkiewek i coś tam urośnie, nie? I się zastanawiałam, czy z tego nie zrobić sobie rzeżuchy czasem, nie? Że po prostu korci mnie, żeby wsypać wszystkie ziarenka i sobie ścichać, Boże, ścinać, żeby rzeżuchę zrobić z tego, wiecie, czy tam kiełki. Korci, korci. Tak aktualnie wygląda <clears throat> z okna widok. Tam tak mocno zazieleniało się. Tutaj już widać mój... No dobra, to nie jest mój budynek, ten obok jest kompleks budynków, gdzie pracuję. No i tutaj możecie podziwiać <laughs> te kwiatki. Tam je wszystkie na okno. Wcześniej były tutaj w salonie, ale miały za mało słońca i tak marnowały się. No jeszcze myję, chciałam powiedzieć zęby. No i co, miałeś dokończyć?
Pamiętasz, jak ona tam się miała taką dramę z tym dentystą?
Z tym dentystą miała, no.
Jakimś dentystą.
Znaczy, ja tego
tej pasty, że tam skrytykowała jego pastę.
Ja tego nie widziałam, ja
zapisałem filmiki, ale jeszcze nie byłem takim, wiesz, nie byłem takim researcherem, żeby podawać te informacje tak bardziej publicznie, ale taki mój pierwszy odczyt to był taki, że no gościu się przyjebał do babki, że wytknęła mu błędy tam jakieś tam, w sensie, wiesz, składowe.
No.
Zamiast normalnie się do tego odnieść,
no,
z perspektywy wiedzy, To on ją pozywa. No dla mnie to jest bez sensu, nie? Bez sensu.
Ale to ktoś miał rację tam? Czy jak ją pozywa, to znaczy, że coś tam...
Nie wiem. Wysyłał je straszaka za 250 tysięcy złotych.
No straszak, no to...
Nie wiem, bo on powiedział, że powiedziała, że ta pasta jest jakaś chyba tam trująca, że truje ludzi.
Za uchem, za uchem, za uchem. Za uchem masz.
Ja tam w tych filmikach jej tego nie wyłapałem, nie wiem skąd to ma, może on ma jakiś inny filmik, ale na bazie mojej wiedzy, no to uważam, że to jest bez sensu, bo powinien gościu, jeżeli prowadzić działalność, to w mojej opinii powinieneś...
Obalić te zarzuty, tak?
No oczywiście, wyśmiać to, w sensie, jeżeli nie masz nic do ukrycia i faktycznie się do tego przyłożyłeś, nie masz nic za uszami, jesteś pewien swojego produktu, no oczywiście, że tak, a nie jakieś kurwa...
Obalić zarzuty. Fakt. To potraktuj to z minusa w plus, potraktuj jako reklamę. Wszyscy będą czekać na twoją odpowiedź.
Możesz przegrać w sądzie, możesz wygrać w sądzie jako, że miałeś rację, ale publicznie będziesz przegrany, więc wiesz.
Ale publicznie będziesz przegranym.
No i teraz patrzę sobie.
Co jest ważniejsze, wygrana w sądzie, czy wygrana w social mediach?
Możesz być jak Dubiel.
Może być jak... Kto?
Dubiel.
Aha, wygrana w sądzie?
Białe skarpetki w Chinach to podobno, że jestem gejem.
No ale jak będziesz szedł ze mną, to wiesz, jedną parę tam masz tylko, widzę.
To będę jeszcze bardziej podpadał, że jestem gejem, czy nie? Ej, no i rano sobie idę zrobić to, co trzeba zrobić z rana, nie? To standardowy Polak robi.
No.
I jak mnie sraczka wzięła! To jak usłyszałem to, co ona tam powiedziała, nie?
O Jezu, o Jezu. A, myślałam, że ci serio wzięła.
Aż sobie zapisałem, nie? I o człowieku, jak mnie sraczka wzięła. Aż komentarz napisałem, wysrałem.
Tak? A co zobaczyłeś od niej? A chcesz to pokazać?
Kochani, dowód na to, że najpierw nas trują, potem wycofują, czyli o czym Starostecka ciągle trąbi.
O ja pierdzielę, o TPO ona.
Główny Inspektorat Sanitarny ogłosił zakaz stosowania substancji TPO w kosmetykach.
Ale ona tego nie przeczytała, ona tylko...
No nie przeczytała!
Ona nie wie, o co chodzi.
Nie wie!
Straciłaś, kobieto, w moich oczach wszelaką wiarygodność.
To samo napisałem w komentarzu.
Był on stosowany i dopuszczony przez wiele, wiele lat, ale teraz został uznany za potencjalnie rakotwórczy.
Gdzie jest mój komentarz?
Branża beauty ma czas do 1 września
Potencjalnie.
Ej, nie ma mojego komentarza.
na dostosowanie się do nowych regulacji.
Usunęła to?
Jest to bardzo krótki czas, bo ten składnik okazał się tak bardzo niebezpieczny.
Pokaż zakryte.
Jaka jest mój komentarz, gościu?
Więc mamy tutaj wyjaśnione, co to
Ona w ogóle nie skumała. On jest niebezpieczny, bo oni tym składnikiem karmili.
To jest to, co mówiłem we vlogu wcześniej, kurwa.
Karmili, a nie, że nakładali na paznokcie.
I zastanawiam się, bo napiszę do GIS-u, żeby im wysłał materiały, żeby to prostowali. Bo to jest pojebane.
No niech to prostują, ej. I w ogóle dlaczego konsumenci, klienci, stylistki paznokci w ogóle się tym zajmują? Wy to macie gdzieś mieć. To producentów jest robota, żeby takie rzeczy ogarniać. Stylistka paznokci ma zerową wiedzę na ten temat praktycznie. Chyba że się bardzo mocno szkoli w fizyka, chemia produktów, to okej, ale większość stylistek paznokci nie powinna mieć w ogóle Mam mieć wyrąbane na to, bo to producent zajmuje się tym, żeby ten produkt był bezpieczny i żeby ten produkt był zgodny z prawem europejskim i oczywiście polskim. Więc dlaczego stylistki paznokci się tym zajmują? Producenci się tym zajmują już wiele, wiele, wiele miesięcy. Temu wszyscy wiedzą. To nie jest tak, że myśmy jako producenci się dopiero dowiedzieli wtedy, kiedy wy, konsumenci. No nie! My już to... Przecież składy są zmieniane już... Ach. I tak jak Przemek powiedział też w poprzednim odcinku, że to, że tego będziesz używała w salonie, to wcale nie jesteś gorszą stylistką, bo nagle z dnia na dzień staniesz się złym człowiekiem, bo tego używasz. Nie. Po drugie, żadnego nie dostaniesz mandatu, a nawet jak dostaniesz, to będzie bezprawny, bo nie ma podstawy prawnej, żeby taki mandat ci wystawił ktokolwiek. No i po trzecie, przecież nie karmisz lakierami swoich klientek, tylko nakładasz im to na paznokieć, już nawet nie na skórę, tylko na paznokieć. Więc przemyśl sobie to wszystko. Miej swój rozum, rozsądek i korzystaj ze źródeł informacji różnych, a nie takich radykalnych.
Na pewno nie z polskiego internetu, na pewno nie od GIS-u, z tego co już teraz widzisz, i na pewno nie ze sprawdzonych, bo to jest to, ona, ten artykuł ona czyta ze strony lekarzy, czekaj, nie, kurwa, to też mnie rozjebało, nie?
No GIS to...
Ze strony
Jeden człowiek jest w stanie całą branżę pogrążyć pierdołą.
poradnikzdrowie.pl, nie? To jest z tej strony jest ten artykuł.
Ona to przeczytała z tej... Jezus Maria.
Poradnik zdrowie, wy też się pierdolnijcie, kto to napisał?
Dziennikarze w Polsce.
Jakaś Romana Makówka, no ja pierdolę, ty.
Romana, coś ty odjebała. Jaki ty research zrobiłaś?
Redaktor serwisu kulinarnego Beszmel. Ja pierdolę.
Jaki ty zrobiłaś research?
Dziennikarz. Ona nie...
Pożal się Boże, nie?
Ludzie mają problem z rozumowaniem i z informacjami, jakie są im przekazywane.
Czego was w tych szkołach uczą? Klepać na pamięć, czy myśleć logicznie i mieć swój rozum, rozsądek? Ja przepraszam, ale jestem tak oburzona tym wszystkim, że obłęd. Chcieliście, żebym się wypowiedziała na temat TPO, to się wypowiedziałam. Sama chętnie bym dalej używała, bo ja tego nie będę ani jadła, ani tego nakładała na skórę. Jest taka różnica temperatur, za zimno jest u nas.
Nie wiem, czy to widać, nie? Po moich okularach.
Widać. A moich nie ma. Dlaczego? Bo Edyta dostała chusteczkę od miłej pani.
To już jest ten moment, w którym wychodzisz z chaty, z klimatyzowanego miejsca, gdzie jest fajnie, przyjemnie, słodziutko, możesz chodzić sobie w spodeneczkach.
Alkohol.
Wychodzisz do przedsionka
Z tym przyjemnie to bym tak...
i paruje ci wszystko na okularach.
I ty też parujesz. <laughs> Też jesteś cały... Tak co 3 minuty będę cała tak jakby...
Zwilżona. I mokra.
Nie wiem, czy korzystać, czy nie.
Są rozliczne... Czemu ty? Są rozliczne plusy mieszkania bardzo wysoko. Piękne widoki. Piękne widoki. Ale minusem jest to, że musisz czasami naprawdę długo czekać na windę.
Edyta, minutę.
Co?
Minutę.
I to jest wieczność. Ta jedna minuta.
Tak?
Ta jedna minuta to jest wieczność.
No bo jest takie urządzenie w chacie naszej, takie, że możesz przywołać windę, ale ono nie działa.
Nie działa. A szkoda, a szkoda. Pewnie się zatrzyma winda, czy nie, nie wiem, czy sobie kontynuować nagrywanie, bo ja nie lubię przy tych Chińczykach gadać, bo oni się tak...
Myślę, że o tej porze się nie zatrzyma.
Czuję, że oni czują niepokój, więc wyłączam zawsze.
Myślisz, czują niepokój?
Ja nie lubię sprawiać komuś niepokoju tak.
A to właśnie oni nie czują niepokoju. Oni są tutaj bezpiecznie, Edyta. My mamy w jakiejś głowie niepokój.
Tak?
No oni się tu czują bezpiecznie, Edyta.
Nie wiem, nie chcę komuś... W każdym razie, idziemy do studio.
Przecież wchodzi ci Chińczyk i ci krzyczy w tej windzie czasami, jak zagada.
No.
To myślisz, że tu niepokój, każdy zajmuje sobą, Edyta.
Idziemy teraz do studio.
Widziałeś kiedyś, żeby Chińczyk zwrócił Chińczykowi uwagę?
Nie wiem, bo ich nie rozumiem, co oni gadają.
Ale widziałeś tak, żeby ktoś w windzie ktoś gadał głośno, ej, przestań gadać głośno? Nigdy tak nie było.
Nie, raczej nie. -2? Czemu ja z tobą jadę? Aha, no tak, no bo nie wzięłam ze sobą żadnych worków ze śmiećmi. A jedziemy tym przecież motorkiem, bo
A z kim chcesz jechać, Edyta?
Przemek już ma takie etapy jedzenia tabletek. Ma takie sprawy nerkowe, jak ktoś nie wie, o co chodzi. No te tabletki wywołują to, że ma bardzo tkliwe stopy. Ej, jaki zajebisty motorek, popatrz, Przemek. Ty poczekaj. Zajebisty. Oczywiście musicie poczekać na tę kamerę, bo ona... No zajebiście wygląda, taki malutki. Muszę zapamiętać go. Taka jest marka, New jakiś. Ja taki chcę, Przemek. Takim bym jeździła.
Zrób zdjęcie i poświęta, o.
O.
Ej, on ma chyba przerzutki.
Ej, Przemek nie nagrywa się.
Czemu tak sobie tego nie zrobisz?
Nagrywasz czy nie?
No Edyta, a masz mnie za głupka?
No.
On ma przerzutki chyba, bo to tak wygląda, jak miał przerzutki, Edyta. To jest jakiś rower chyba bardziej niż motorek.
Nie no, motorek tylko.
Ale on ma przerzutki. Widzisz to na dole?
Gdzie?
Ta kieta jest tak... Widzisz tam ta kieta?
Jest tu keta. No bo to ma być rower albo motorek jednym.
Ale... No dobra, ale ja tak nie mam tu u siebie, Edyta.
To masz schowane, ty masz takiego potwora potężnego. Teraz zobaczymy.
Ja mam potwora potężnego.
Zobaczymy, czy go znajdzie. Bo chcę mniej więcej wiedzieć, ile kosztuje. Ty znalazło go.
W 8000, tak?
Nie, 8 za coś tam, nie wiem za co.
8400.
Gdzie?
Czy to jest 8 RMB?
O, to jest 8.
2,5 tysiąca to kosztuje tylko.
2,5.
Ale jest super.
F100. A zobacz jeszcze, dobra, może to jest jakaś opcja, zobacz tylko tu jeszcze.
48 watów, 14 amperogodzin, tak? Biały albo jakiś tam inny, 2,5. Czyli to wyjdzie około 1800 jakoś tak?
2,5 tysiąca. No, 1000 to masz 600, 1000, drugi to jest 1200, a 500 to masz 300, więc 1500 ci to wyjdzie.
Nie jest to najgorsza kwota. Taki malutki guziczek. Ładny, kurczę. Taki gustowny. I popatrz ten bagażnik.
Masz to kamerę, bo cię będzie słychać, Edyta.
Gustowny, ten bagażnik ładny, nie? Ej, a on nie nagrywa, co ja pokazuję. Skubaniec. Dobra, bo muszę się tu pakować, widzowie. Widzimy się w kantynie. Bo zrobiłam sobie taki...
Na kawsko.
Wyciągnij mój też.
Ty, ja się muszę pożalić, nie? A ja tak uwielbiam kawsko jednodziennie, a zlikwidowali mi kawsko z tofu.
Zrobiłam sobie taką... Nie da mi powiedzieć.
Już mi kawsko z tym nie smakuje, z kokosem już nie smakuje, z Luckin Coffee.
Trzymaj. Z tofu?
Ostatnio się przerzuciłem na kawsko na tofu.
Jakie tofu kawek?
Tofu czy tofi? Tofu?
Tofi.
Tofi? Co to jest tofi?
Tofi.
Tofi to jest takie coś? No i zlikwidowali mi, nie?
A ja zrobiłam sobie taką, od ostatniego czasu mam taki rytuał, że zawsze jak idziemy z Przemkiem do pracy, to ja zanim wejdę, to idę do kantynki sobie zjeść taki lunch w sumie, bo to około 12, teraz mamy 12, więc tak akurat taki lunch u nich, nie?
Chodź, kantynka, wskakuj.
No, ciśniemy. Cicho, bo Katie śpi. Katie śpi, a ja będę teraz nagrywała. Dobra, tak będę gadała tutaj, tak. Będę teraz nagrywała z promptera tekst do reklamy dla Pawła. I normalnie bardzo rzadko coś takiego, ogólnie nagrywam rzeczy z promptera, ale tutaj <clears throat> dla Pawła jest bardzo ważne, żeby to w określony sposób było powiedziane, żeby to w określony sposób trafiło do osoby docelowej. Dlatego zawsze sobie w takich momentach odpalam prompter i po prostu wszystko czytam. Podpisuję się pod wszystkim obiema rękami, obiema nogami, oboma cyckami. Więc jest to dla mnie jak najbardziej w porządku. Jeżeli chodzi jeszcze o prompter, to jedyne momenty, w których go używam, to właśnie takie teksty reklamowe, na przykład do klubu kompletnej stylistki <clears throat> albo do paznokciowego case study, ale tu tylko w niektórych momentach, takich, które mi Hania wcześniej przygotowuje, żebym miała surprise'a, żebym, wiecie, żeby był ten pierwszy, tak jakby pierwsza wizja, znaczy pierwsza reakcja na coś tam, nie? I jeżeli chodzi o kursy online, to zdecydowaną większość, stety czy niestety, no nagrywałam po prostu, leciałam po kolei.
Swoimi słowami, ale są dwa kursy, które też nagrałam swoimi słowami, ale napisałam sobie wcześniej tekst. Bardzo go mocno edytowałam tak, żeby było jak najmniej tekstu, jak najmniej mówienia, żeby ten kurs był jak najkrótszy możliwie, a i tak kurde parę godzin wyszło, nie? Więc ja się zawsze staram jak najkrócej to wszystko robić, bo nie mówię, że od początku tak było, nie? No w 2015-2016 roku, jak zaczynałam, prawie dekadę temu, nagrywać kursy, to no nie ma co porównywać, moim zdaniem. Wtedy jeszcze nikt tego nie robił. Więc może ktoś tam na świecie robił. No ale jak już ktoś robił w Polsce, to ten poziom był taki, wiecie, no nie ma co porównywać bryczki prowadzonej przez konia do Tesli. Nie ma co porównywać. Więc tutaj się przyznaję, że w dwóch, pewnie się kapniecie, w których, w dwóch kursach, albo w jednym. Nie pamiętam. Tych najnowszych sobie wszystko fajnie opisałam, żeby to wszystko skondensować, żeby nie powielać niektórych rzeczy, chociaż by się przydało. Ale jestem zdania tego, że oglądacie kurs nie tylko raz, a dwa, trzy razy. Bo nie rozumiem czasami, jak są takie grubo teoretyczne kursy, a mój każdy tak jest, bo ma no, dobra, prawie. Bo są sekcje teoria i praktyka, więc te teorie, żeby to wszystko zrozumieć, to raz przesłuchać, to jest jak potwarz dla kogoś. Więc jak ja na przykład kurs, powiedzmy od Moniki Mielniczuk sobie o chemii i fizyce produktów oglądam, to chyba z 3 razy oglądałam, 4. A obiecałam, że opinię wystawić, zapomniałam. Bo się upomniała o opinię, a powiedziałam, że jeszcze nie skończyłam, nie? A jak skończę, to wystawię. I zapomniałam. Bo ja tak długo nie kończyłam, bo ja po prostu wracałam non stop do tych samych lekcji. Mimo że robiłam notatki, to mówię, o kurde, za drugim razem oglądam, mówię, tego nie wyłapałam, trzeba dopisać. Potem za trzecim razem, jak coś oglądałam, mówię, o kurde, tego też nie wyłapałam, albo źle zrozumiałam. Rozumiecie? Obejrzeć raz kurs, zrobić jednego pazura z tego kursu i powiedzieć, a nie wychodzi mi, i powiedzieć, że to wina instruktora, to jest jak... To tak jakby iść do trenera personalnego, spędzić z nim jedną godzinę i na drugi dzień wymagać, że będziesz mieć po prostu sześciopak na brzuchu, nie? No, <laughs> <laughs> Albo wymagać od tego trenera personalnego, że ty już na drugi dzień będziesz wszystkie możliwe ćwiczenia robić dobrze. No. Więc teraz się przygotowuję do nagrywek. Mam dość spore zaległości. Ostatnio moje życie wygląda tak, że mam bardzo dużo takiej pracy offline. Przemek też. Przemek jak tylko rano wstaje, to ma kompa w domu i naparza na kompie. Ja robię śniadanie, zbieram się, potem często mnie woła, tam podchodzę, też razem coś tam robimy. Co to za mina?
Mam nieprzyjemne wspomnienia z tobą zrobię.
No i jest bardzo dużo wyjazdów też takich, bo jak niektórzy z Was pewnie doskonale wiedzą, a jak nie wiesz, to wiele, wiele lat pracowałam i dalej pracuję nad marką GMDL, żeby te kolory, które opracuję, już w sumie jesteśmy przy końcówce GMDL, były jak najbardziej czyste i żeby z nich cudowne inne odcienie wychodziły, praktycznie wszystkie. No i kurde, ja już nie wiem po ilu latach, chyba w 2018 żeśmy zaczęli nad tym pracować, mamy 2025 i dopiero ja teraz mogę powiedzieć, że już jestem przy końcówce, nie? Bo mam nie tylko kolory takie jak chcę, takie naprawdę czyste, tak czyste i jeszcze z dobrym kryciem, ale też mam taką konsystencję, która zadowoli wszystkich, bo malowałam obiema seriami pędzelków. Może nie seriami, bo z GMDL-a pędzelki mają bardzo takie twarde włosie, takie idealne do past, a seria pędzelków białych od Kulo, podobna jest graficznie, to tak wygląda. Ma bardzo mięciuteńki włos, delikatny. Jak już miałeś gęsty produkt, to tym włosem no nie było szans, nie? No ty ciągniesz, a on nie chce się poddać, ten żel, bo jest po prostu tak gęsty. I na odwrót, jak masz coś mega rzadkiego, to ci po prostu takiego wodnistego, to tym z mięciutkim włosiem idealnie się maluje, ale znowu te twarde włosie objeżdża, bo jest po prostu za twarde na to. No i w końcu mam taką konsystencję, ja normalnie, ja myślałam, że będę płakać ze szczęścia, wzruszenia i ze wszystkiego. W końcu mam taką konsystencję, która... Ja nawet nie wiem, jak ją nazwać. Ja sobie tak żartuję, że jest gęsto rzadka. <laughs> Tak jak moje żele Clouda. Ale to jest inna konsystencja, ale chodzi o to, że jak ktoś lubi i gęste, i rzadkie żele, to ten żel będzie idealny dla nich, bo czekajcie, on jest otwarty, czy ja go będę umiała pokazać? Tak. Bo tak wygląda, jakby był mega gęsty, nie? Ale jak wsadzisz tam patyczek, pędzelek, to on jest rzadki. I to samo jest właśnie z tymi paint żelami, tfu, paint żelami, kolorami od GMDL-a, które będą jednocześnie, słuchajcie, no ja nie liczyłam nawet na to. W najśmielszych Marzeniach sennych nie liczyłam na to, że to, bo ja myślałam, że to będą, dążyłam do tego, żeby to były takie tradycyjne, emulsyjne painty, które można rozrzedzić, żeby powstały z nich hybrydy. A udało się zrobić takie paint żele, które są jednocześnie pigmentem i trochę pastą, bo robiłam one stroke'i, no Boże, na jedną warstwę, nie? Nawet na gładkiej powierzchni. Każdy, kto malował one stroke'a na gładkiej, potem matowej powierzchni, zrozumie to, co teraz powiedziałam. Nawet na gładkiej powierzchni. Na jedną warstwę, nie? Więc no. Ja już się nie mogę doczekać, kiedy one będą w tych tubkach. Kiedy ja będę mogła podzielić się nimi. To tak byście, no nie wiem, upiekli tak zajebiste ciasto, nie? Że po prostu wsadzasz do ust i mówisz, Jezu, no rozpływam się i chcesz się jak najbardziej, jak najszybciej podzielić ze wszystkimi, których kochasz tym ciastem, nie? To ja mam tak z tymi żelami. Ja chcę się nimi jak najszybciej podzielić, żeby to szczęście moje rozlało się na wszystkie stylistki, które miały do tej pory mega problemy z kryciem, z cienkimi liniami, z one stroke'ami, z maźnięciami, z ombre, żeby zrobić ombre tym, to będzie, jeszcze nie testowałam, ale jak czymś jesteś w stanie zrobić mega ładnego one stroke'a, to ombre gąbeczką na jedną warstwę pójdzie. Tak jest moje doświadczenie, jeszcze tego nie testowałam, bo na razie tylko ornamenty, cienkie linie testowałam, te one stroke'i. Jeszcze mam całą listę tego, co muszę przetestować. To i tak już te żele spełniły moje oczekiwania, tego, do czego dążyłam. A teraz już tylko będę dodawać bonusy. <laughs> Typu kolejne zastosowanie tych produktów, nie? No.